Cześć, witam wszystkich, ja jestem Anika. Dzisiaj przygotowałam dla Was tutorial, jak zrobić sobie takie rękawiczki bez palców, tak zwane mitenki. E, mam tutaj pomysł na dwie wersje. Pierwsza wersja to jest z pojedynczej włóczki, która jest troszeczkę właśnie lżejsza. W ten sposób się prezentuje, czarna. Ja natomiast będę pokazywała tutaj na tym wzorku z podwójnej włóczki, e, ponieważ na czarnym <laughs> słabo widać, więc po prostu muszę zrobić też w takim kolorku filmik, żeby Wam było prościej po prostu wytłumaczyć. I tak prezentuje się ten melanż właśnie szarości. Rękawiczka jest bardzo prosta do zrobienia, naprawdę bardzo łatwa. Ja ją zrobiłam, no pierwszą zrobiłam bardzo szybciutko, a drugą również. Także naprawdę zapraszam Was na cały filmik i zachęcam do zrobienia sobie takiej rękawiczusi. Tym bardziej, że możemy ją zrobić z czegokolwiek, co nam pozostało po pozostałym projekcie lub też zakupić sobie nowe włóczki oczywiście. Ja miałam jeszcze włóczki z poprzedniego projektu, miałam Baby Drops Merino Mix, tutaj użyłam kolor dwadzieścia dwa i zmieszałam ją również z taką alpaką mix, czystej alpaki sto procent i tutaj jest kolor pięćset siedemnaście i połączenie właśnie tych dwóch kolorków dało mi taki świetny melanż. Natomiast czarną robiłam już tylko z pojedynczej włóczki alpaki, kolor czarny. Już niestety nie mam tutaj całej włóczki, żeby Wam pokazać, bo tak jak mówię, zazwyczaj jeżeli zostaje Wam motek lub dwa, bardzo prosto możemy go wykorzystać właśnie tworząc sobie takie rękawiczki. Na całe takie dwie rękawiczki zużyłam jedną alpakę, nawet trochę mi zostało, i jedną włóczkę tego. Czyli jeżeli macie jakieś dwie wolne motki, możecie po prostu ze sobą pomieszać, połączyć i zrobić fajne, grube, ciepłe rękawiczki. Te są cieplejsze, bo mają właśnie podwójną włóczkę i świetnie się nadają nawet do prowadzenia samochodu, bo paluszki mamy tutaj wolne. Więc jeżeli Wam się podoba moje pomysł na rękawiczusia, to zapraszam Was na filmik. Oczywiście możecie sami dostosowywać sobie ją wielkość, tak jak w trakcie będę filmiku mówiła Wam, że to zależy od Was, trzeba po prostu na bieżąco sobie mierzyć i sprawdzać, ile potrzebujecie. Rękawiczka się robi szybko, więc <laughs> nawet jeżeli będziecie potrzebować spróć, to nic wielkiego się nie stanie. Moja tutaj ma dwadzieścia jeden centymetrów, e, tutaj ma około dziewięć, e, tą część mam grubszą, tą mam cieńszą, ale wszystko Wam pokażę, jak to zrobić. Także jeżeli jesteście chętni, to Was zapraszam. Naszą rękawiczkę zaczniemy sobie tutaj od tego ściągacza i nabierzemy sobie tutaj odpowiednią ilość oczek łańcuszka. Ja będę nabierała trzydzieści sześć oczek, tak sobie wypróbowałam i to mi tutaj daje około dziewięć do dziewięciu i pół centymetrów. Natomiast Wy musicie w trakcie robienia sami sobie oszacować, ile tutaj potrzebujecie, czy chcecie szerzej, czy mniej, czy dołożyć oczka, czy nie. Trzeba sobie po prostu zrobić próbkę nawet tych trzydziestu sześciu oczek, e, kilka rzędów wysoko i zobaczyć, czy właśnie jest odpowiedni ściągacz. To jest najlepsza metoda, po prostu posprawdzać, czy nam to odpowiada.
I będziemy zaczynać od nabierania oczek. Więc zrobimy sobie oczko podstawowe w ten sposób. Ja wezmę skrzydełko numer trzy i pół i nabiorę trzydzieści sześć oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery. Ja już mam nabrane moje trzydzieści sześć oczek. Teraz będziemy zamykać w kółeczko. Ten wzór tutaj wymaga, żebyśmy mieli parzystą liczbę oczek, więc jeżeli Wy zmieniacie i bierzecie inną liczbę oczek, to pamiętajcie, żeby liczba była parzysta. I teraz tak, układamy sobie łańcuszek w ten sposób, wyrównujemy, żeby wszystko było tutaj nam równo i żeby nam się nic tutaj nie pozawijało i przykładamy tutaj. Czyli jak gdyby łańcuszek taki do środeczka. Następnie połączymy sobie tutaj z pierwszą tutaj naszą pętelką, taką z tyłu, która nam wystaje, z pierwszą, którą robiliśmy tutaj z oczka. Czyli ja mam ją tutaj, ona jest podwójna, jest tam z tyłu łańcuszka, czyli przekładam włóczkę w ten sposób i połączyłam. I w zasadzie najważniejsze jest tutaj właśnie, żebyśmy dobrze sobie połączyli, czyli tak, ja ułożyłam właśnie ten łańcuszek do środeczka w ten sposób, że jak przyłożę, to ta warstwa tutaj tego łańcuszka idzie w ten sposób. I żeby nie była właśnie zagięta. To jest bardzo ważne, bo wtedy nam krzywo wyjdzie. Czyli tak, mam trzydzieści sześć oczek i teraz tak, zrobię sobie w ten sposób, że zaznaczę sobie tutaj to oczko, żebym wiedziała, gdzie właśnie było tutaj to łączenie, żebym się nie pomyliła, żeby mi się czasem nie zwiększyła, czy nie zmniejszyła liczba oczek. trzydzieste szóste połączeniowe tutaj było razem z tym pierwszym, więc w ten sposób mamy połączone. Następnie będziemy robić dwa oczka do góry. Raz, dwa. To będziemy traktować jako pierwszy półsłupek i pomijamy już tutaj robienie dalszych półsłupków dopiero w tym tutaj oczku, w następnym, czyli ten taki łączeniowy, zrobiłam tylko dwa oczka łańcuszka. Następnie będziemy robić słupki z jednym narzutem, czyli robimy narzut, wbijamy się tutaj w tą pęteleczkę, przeciągamy włóczkę, następnie narzut, przeciągamy przez dwie, znowu narzut i przez dwie. Tak na razie wygląda robótka. I znowu narzut, wbijamy się w kolejną z tego łańcuszka, tylną trzeba zabierać dwie, jeżeli się <laughs> robi z dwóch, w ten sposób, przez dwie i przez dwie, czyli robimy zwykłe słupki z pojedynczym narzutem. Dookoła musimy przejść, przerobić tak wszystkie. Ja przejdę dookoła i pokażę Wam tutaj, jak to właśnie wychodzi to łączenie.
I tak już wygląda nasze kółeczko, czyli jeżeli dobrze sobie połączyliście, to po złożeniu nie powinno Wam się tutaj nigdzie zaginać. I to znaczy, że dobrze było połączony łańcuszek. Jeżeli macie tutaj jakieś wywinięcie czy zagięcie, trzeba spróć i zrobić jeszcze raz, ponieważ no to będzie widać, więc trzeba po prostu równo przyłożyć, tak jak pokazywałam. Ja mam tutaj jeszcze trzydzieste piąte oczko, żeby pokazać Wam, że tu mam ostatnie oczko, czyli jeszcze tutaj przerabiam, tutaj tą tylną pęteleczkę w ten sposób. O, zahaczyły mi się o jedno. Jeszcze raz. I robię trzydzieste szóste oczko. Czyli tak, tutaj jest właśnie to miejsce łączeniowe, gdzie ja łączyłam ze sobą łańcuszek i to dzięki temu, że zaznaczyłam, już wiem, że tutaj nie robię dodatkowego oczka, ponieważ z tego oczka wyszły właśnie tutaj te dwa oczka łańcuszka, które potraktowaliśmy jako słupek. Więc w tym momencie to było moje ostatnie oczko i ja będę łączyć. I jak, po, jak sobie sprawdzić, czy macie trzydzieści sześć oczek? Po prostu trzeba sobie policzyć tutaj te słupki w ten sposób. Jeżeli wyjdzie Wam, że macie trzydzieści sześć, czy tam swoją liczbę, to znaczy, że dobrze, prawidłowo się wbiliście. Oczywiście licząc tutaj te dwa oczka jako słupek. I teraz połączymy sobie. Czyli tak, pomijam to, ponieważ tu były dwa oczka, pomijam sobie te dwa oczka i wbijam się jakby dopiero w trzecie tutaj oczko. Zahaczyć, zahaczę o trzecie, przeciągnę włóczkę i zrobię oczko ścisłe. I dzięki temu mam już zamknięte oczko. Wszystko mam ładnie tutaj, e, mi się dopina. Tutaj tą włóczkę, jak już wykonamy, trzeba będzie sobie z tyłu pochować, zabezpieczyć, żeby była ładna, równa tutaj krawędź. Mamy pierwsze łączenie i teraz będziemy wykonywać wzór. Wzór będzie bardzo prosty. Będziemy robić właśnie na przemian, e, półsłupki, znaczy słupki nawijane. Raz będziemy się wbijać z przodu, raz z tyłu. E, zawsze będziemy zaczynać tak samo po złączeniu, ponieważ będziemy łączyć kółeczko. Będziemy zawsze zaczynać od dwóch oczek łańcuszka i to będę traktowała jako już pierwszy słupek. Następnie zaczynam tutaj od tego oczka, od tego słupka i będę robiła tak, narzut, biję się tu i jak gdyby wyłonię tutaj ten słupek. Chcę go zahaczyć, cały słupek. Tak będzie tutaj z tyłu widać, że mamy szydełko przebite. Chcę po prostu cały ten słupeczek, jeżeli luźno Wam chodzi, to znaczy, że dobrze się wbiliście. I tak, przekładam sobie włóczkę i następnie wykonuję zwykły słupek, tak jak do tej pory. W ten sposób. To było wbijanie się z przodu. Następnie na zamiankę jest wbijanie się z tyłu, czyli znowu robię narzut. Jak tu robiłam z przodu, tak tu muszę e, zabrać jak gdyby szydełko od tyłu, wbić się tu, żebym widziała je z tej strony i od tyłu tutaj zahaczyła i zabrała, przeciągnęła włóczkę przez ten słupek. I znowu zwykły słupek przez dwa i przez dwa. I tak robimy na zamianę, czyli raz wbijamy się w przodu, raz wbijamy się z tyłu. Tu było wbijanie się z tyłu, więc teraz wbijamy się, zahaczamy z przodu, mamy słupek z przodu, jest przewinięty, przeciągamy włóczkę i robimy słupek. Raz, dwa, znowu z tyłu. Robimy narzut, słupek przeciągnięty tutaj z tyłu, przeciągamy włóczkę, raz i dwa. I znowu narzut z przodu i raz i dwa. Kto już umie, to na pewno wie, jak robić, a kto nie, musi po prostu poćwiczyć. To jest naprawdę bardzo proste, ten słupek tutaj widać, można sobie rozszerzyć paluszkami, żeby było łatwiej, żeby po prostu fajnie nam tutaj się robiło i szło. Czyli słuchajcie, tak robimy oczywiście do końca. Ja przerobię do końca i znowu Wam pokażę, jak połączyć. Ja już tutaj jestem prawie na końcu, w miejscu, gdzie właśnie miałam mój marker. Tak naprawdę można już go wypiąć, ponieważ robimy dookoła łącząc, więc nie jest konieczne tutaj, żeby on był przypięty. Natomiast i właśnie dlatego mówiłam, że jest potrzebna parzysta liczba oczek, ponieważ tak, tutaj zrobiłam wbijając się od tyłu, natomiast tu jeszcze ostatni słupek został mi z przodu w ten sposób. I to już jest ostatni, ponieważ tutaj ten już był przerobiony jako dwa oczka łańcuszka i tutaj również ten górny to są nasze dwa oczka łańcuszka tutaj. Tak naprawdę jak robicie te dwa oczka łańcuszka, możecie sobie je zaznaczać, żebyście właśnie wiedzieli, gdzie one tak naprawdę są. I teraz znowu będziemy łączyć, czyli tak, to dwa oczka łańcuszka będziemy traktować jak tak naprawdę taki e, półsłupek tylny, ponieważ on tak właśnie będzie wyglądał. Dlatego parzysta i zaczynamy od przedni, bo kończymy na przednim, a w środku są te dwa oczka łańcuszka, które przypominają nam trochę właśnie ten wzór takich tylnych wbijanie się słupka. Dlatego ja w ten sposób robię i y, mówię, ten szew jest po prostu naprawdę bardzo mało widoczny, na, tak naprawdę trzeba by się wpatrzeć i przyglądnąć, gdzie, gdzie było to łączenie. E, dobrze, słuchajcie, no to jesteśmy teraz tutaj na górze i również tutaj będę się wbijała, łączyła ze sobą łańcuszek, biję się tutaj w drugie oczko łańcuszka, czyli tutaj wbijamy się, mamy, mieliśmy pierwsze, tu mieliśmy drugie i wbijam się teraz w drugie oczko łańcuszka. Pierwszym razem wbijam się w trzecie, żeby po prostu połączyć trochę ten łańcuszek, żeby nie był taki bardziej ściśnięty. Natomiast tutaj wystarczy w drugie oczko łańcuszka. I znowu jestem tutaj i robię sobie dwa oczka łańcuszka, czyli raz, dwa. I znowu zaczynam mój wzór, czyli znowu narzut. Zaczynamy od następnego, to pomijamy te wszystkie, co były nasze dwa oczka i znowu robię z przodu w ten sposób. Czyli znowu, jak dojdę dookoła, będę się wbijała w to oczko, łącząc po prostu cały rządek. I słuchajcie, to jest po prostu cały wzór na mój ściągacz. Tak naprawdę no, musicie po prostu ubierać na siebie i sprawdzać po prostu, w którym momencie chcecie, jaką długość, żeby miał i jaki chcecie, żeby właśnie był. I sprawdzać, czy dobra jest właśnie szerokość. Ja tutaj przerobiłam sobie na około sześć centymetrów.
około sześciu i liczyć tak naprawdę rzędy, ile tego jest. Ja tutaj zazwyczaj sugeruję się tym, że liczę sobie tutaj takie wystające właśnie poziomy włóczki, a tak naprawdę no też jeżeli zaczynacie robić, to też widać, w którym momencie jesteście na takiej samej wysokości. Można liczyć rzędy, można liczyć tutaj te słupki, jak Wam wygodniej, <laughs> byśmy zrobili dwie takie same rękawiczki o takiej samej długości. Więc tak jak mówię, ja przerobię tutaj taką samą, żebym miała dwie równe i pokażę Wam, jak dalej będziemy zmieniać wzorek. Ja już przerobiłam cały mój ściągacz, uzyskałam dokładnie taką samą wysokość tego co tego. Następnie właśnie przejdziemy już do tego wzorku. E, tak naprawdę będziemy cały czas pracować dookoła i tutaj po złączeniu tych dwóch ze sobą e, zaczniemy od tego momentu wzorek. Czyli tak, robię na razie oczko łańcuszka, raz, i w tym samym oczku zrobię zwykły półsłupek. W ten sposób. Nawijam i przekładam. I tutaj sobie zaznaczę miejsce, w którym zrobiłam, skończył mi się tutaj ten półsłupek. Zahaczę sobie tutaj e, znacznikiem. I to jest mój pierwszy półsłupek. Zrobię tak dookoła, czyli po prostu wbijamy się tutaj w całe oczko, przekładamy włóczkę i od razu przez trzy. W całe przekładamy przez trzy w ten sposób. Zwykłe półsłupki z narzutem dookoła. I jak przerobię tutaj dookoła całe, to pokażę Wam, jak połączyć i co dalej. I jestem już tutaj na końcu. Tu mam jeszcze jedno oczko, które przerobię. I teraz tak, ponieważ tutaj łączyliśmy, więc w zasadzie z dwóch oczek powstało jedno, będę musiała się wbić jeszcze raz tutaj w to oczko. Czyli tak, to było moje pierwsze zaznaczone, tu było oczko łańcuszka, więc tu w tym oczku zrobię jeszcze raz półsłupek. Tak naprawdę musi Wam wejść taka sama liczba półsłupków, co tutaj mieliście słupków, czyli jeżeli policzycie sobie te słupeczki, tu, te oczka, musi Wam wejść po prostu trzydzieści sześć. I tak właśnie wychodzi, że to trzydzieste szóste jest tutaj, ponieważ tak jak mówię, tu było to łączenie, tak jak gdyby z dwóch oczek jedno. Słuchajcie, mi wyszło właśnie trzydzieści sześć oczek, czyli tu jest pierwsze, tu jest ostatnie. Tak naprawdę ja będę pracowała dalej na szydełku trzy i pół, ale jeżeli Wy chcecie, żeby tutaj troszeczkę było szerzej przy rączce, bo wiadomo, tu mamy mniej, a tu szerzej, możecie użyć większego szydełka, na przykład cztery i wtedy robótka będzie troszeczkę się zwiększała. Ja natomiast tego nie potrzebuję, tu mam na równi, wzór jest rozciągalny, więc naprawdę nie ma takiej potrzeby, żeby po prostu zwiększać. Ale to oczywiście zależy od Was, jeżeli potrzebujecie, możecie po prostu wziąć większe szydełko.
E, słuchajcie, teraz będziemy robić naokoło, więc zaznaczyliśmy sobie te pierwsze oczko tylko na początku, żebyśmy wiedzieli właśnie, gdzie jest pierwsze i policzyli i mieli tyle samo tych słupeczków. Ja sobie teraz to wypnę i nie będę już nic ze sobą łączyła, tylko po prostu robiła dalej w kółeczko. Z tym, że tutaj będziemy się wbijać w tylną pęteleczkę, czyli trzeba sobie po prostu robić narzut, od razu tutaj wbijam się już w to oczko i wyszukuję tutaj takiej tylnej pęteleczki. Czyli po prostu chodzi o to, żeby to oczko wyeksponować, żeby ono zostało tutaj, to muszę zahaczyć o to następne. Po prostu zahaczam i przekładam. I znowu narzut, tutaj od środeczka, zahaczam i przekładam przez trzy. W ten sposób. I tak naprawdę już będzie nam się tutaj robiło cały czas dookoła, więc już nie będzie nam się nic zwiększało ani zmniejszało. Tak będzie wyglądało tutaj jedynie to przejście, które gdzieś tutaj musi być. Natomiast tutaj już jest wszystko po prostu dookoła i nie ma <clears throat> żadnego łączenia innego. E, tak będziemy, słuchajcie, przerabiać cały czas, do momentu dotąd, dopóki uznacie, że macie tutaj już ten kciuk i chcemy właśnie wyodrębnić ten otwór na kciuk. E, I w tym momencie właśnie zatrzymam się i pokażę Wam, jak zrobić. Tutaj jeszcze przerobię po prostu kilka rzędów, żeby Wam pokazać, że tak naprawdę już nie ma <laughs> żadnej filozofii. Oczka się już połączyły, nigdzie nie potrzebujemy łączeń. Robimy w tylną pęteleczkę i dzięki temu powstaje nam tutaj taki ładny warkoczyk. I oczywiście im więcej takich rzędów zrobimy, tym więcej będzie takich warkoczyków, tak jak tutaj. One się będą tak ładnie ściśniać, zagęszczać i tak to będzie wyglądało. Ja natomiast pokażę Wam tutaj, ile oczek zrobiłam i jak zrobiłam tę dziurkę. I to naprawdę faktycznie zależy od Was, jak długo tutaj chcecie mieć, jaki długi ściągacz zrobiliście. Po prostu mierzcie, przymierzajcie na bieżąco i w momencie, kiedy e, chcecie oznać, że już miejsce na kciuk, to się zatrzymajcie. Ja tutaj zrobiłam około ośmiu centymetrów, więc przerobię tyle samo a, i zaraz Wam pokażę, jak tutaj zrobić dziurę. Ja już przerobiłam sobie tutaj tą samą wysokość, co w poprzedniej rękawiczce. Jak sobie sprawdzić taką samą wysokość? Więc tak, tutaj z jednej strony mamy właśnie taki początek naszego wzoru, więc ja wyznaczyłam sobie trzynaście takich właśnie rzędów warkoczy, że będzie właśnie z jednej strony i z drugiej. Czyli tak, licząc tutaj ten pierwszy, u mnie zatrzymałam się tutaj na tym trzynastym i mniej więcej właśnie kończę w podobnym miejscu, co tutaj zaczynałam ten wzorek, żeby właśnie mniej więcej się pokrywał tutaj ten wzorek. Tu nie jest do końca ważne, które oczko, kiedy, bo tak naprawdę tego nie będzie widać. Chodzi tylko o właśnie mniej więcej oszacowanie. I teraz słuchajcie, trzeba na, na siebie ubrać właśnie tą rękawiczusię i zobaczyć tak naprawdę, ile potrzebujemy tutaj miejsca. W tym miejscu.
żeby wiedzieć właśnie, ile na kciuk zostawić. Ja tutaj wyznaczyłam sobie w środku dziesięć oczek, Wy możecie mniej lub więcej, w zależności od tego, jaką dziurkę tutaj chcecie. No bo ten dziurk tutaj musi też być, prawda, luźno, żeby <laughs> nie blokować sobie ruchów, więc u mnie wystarczyło dziesięć oczek i teraz trzeba sobie właśnie te oczka zaznaczać, żeby się nie pomylić, w które właśnie wbić. Czyli tak, u mnie tu jest pierwsze i tu jest dziesiąte ostatnie. Więc zaczynamy w miejscu, którym tutaj przed tym oczkiem, gdzie ja jestem. Oczywiście wszystko się poplątało, ale nie szkodzi. Jestem tutaj. I teraz e, pomijam właśnie to pierwsze oczko, zrobię oczko łańcuszka. I też e, słuchajcie, jeżeli chcecie mieć taką samą szerokość tutaj, co na górze, bo wiadomo, tutaj mieliśmy szerzej, rączka się zaczyna nam tutaj zwężać, więc żeby mieć bardziej dopasowaną rękawiczkę, ja postanowiłam o, w ten sposób, że zostawiając tutaj te dziesięć oczek, na górze zrobię mniej, czyli tak naprawdę, żeby sobie właśnie zawęzić, żeby nie było zbyt szeroka, żeby te ruchy też nie były takie, że mi tutaj się po prostu wszystko rusza. E, czyli dla mnie wyszło tak, że po prostu nabiorę tylko sześć oczek łańcuszka, łącząc tutaj, czyli jak gdyby cztery pominę i to mi zawęzi troszeczkę wysokość na górze. Czyli znowu, e, najlepiej sobie właśnie wziąć kolejny znacznik, przypiąć sobie tutaj, gdzie jest ostatnie oczko, żeby nam się nie mieszało i nabrać tyle oczek łańcuszka, jak Wam wygodnie. Tak naprawdę, jeżeli przerobimy ten rządek, będzie można przymierzyć sobie rękawiczkę, jeszcze raz sprawdzić, zanim ją skończymy i przerabiamy kolejne wzorki, czy ona właśnie się dobrze układa, czy jest za mała, czy za wąska. Trzeba po prostu mierzyć. Czyli tak, tu mam pierwsze, drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste i kolejne oczko to już będzie tutaj łączeniowe, czyli pomijam te dziesięć i następne zrobię tak, jak robiłam we wzorze, czyli robię narzut, pomijam to i też wbijam się w tylną pęteleczkę i zrobię od razu właśnie ten sam półsłupek. Starajmy się tu zrobić tak trochę ciasno, żeby nam się właśnie nie rozbiegł za bardzo tutaj ten wzór. I dalej robię tak samo, przerabiam sobie dookoła półsłupeczkami w ten sposób. I jak już wiemy, że mamy w miarę tutaj stabilne, teraz możemy sobie właśnie przełożyć rękę i sprawdzić, czy taki sznureczek jest odpowiedni, czy chcemy, żeby tu było więcej zabrane, czy mniej. Ja mam dosyć szeroko, można zostawić mniejszy otworek, w zależności jak Wam wygodnie. Tutaj nic nie chcę właśnie narzucać. Więc dobrze, ja sobie zostawiam tak, przerobię dookoła i pokażę Wam tutaj, co dalej. I jestem tutaj, gdzie miałam zaznaczone to pierwsze oczko, zanim zaczęłam dodawać, <clears throat> żeby mi było właśnie wygodnie, ja już sobie wypnę ten znacznik.
I przerobię tutaj jeszcze raz tak samo te półsłupeczki, wbijając się tutaj. Następnie będziemy właśnie przerabiać te oczka łańcuszka, czyli tak, ja będę pracowała tutaj tak samo, żeby wyodrębnić tą ładną krawędź na tylnej tutaj krawędzi. Czyli znowu robię narzut i wybieram sobie taką, o jak tutaj macie oczko i przewiniecie sobie ten łańcuszek, mamy tutaj taką pierwszą krawędź, o którą zaczepię nasze oczko. O, w ten sposób przebiję się i przerobię zwykły półsłupek w ten sposób. I tak przerobię cały sobie łańcuszek. Tu może być troszeczkę ciężej, bo oczka mogły nam się zacisnąć, ale to nawet lepiej, żeby robótka była troszeczkę stabilniejsza. Przerabiamy sobie dookoła te wszystkie nasze oczka w ten sposób. I ostatni tutaj mój oczko łańcuszka jest również tutaj i jak sobie odwrócę, to również zahaczę sobie o taką tylną pęteleczkę. Chodzi tutaj o to, żeby nam ładnie tutaj ten łańcuszek został, więc jak zabieracie dobrą pętelkę, to będzie widać, że jest ładny łańcuszek. I oczywiście dalej kontynuujemy wzór tak samo. Już tutaj przez tą najtrudniejszą część przeszliśmy, teraz już tylko, słuchajcie, będziemy dalej robić dookoła. Czyli jeżeli ustabilizowaliśmy sobie tą dziurkę, teraz zmierzmy sobie jeszcze raz, czy faktycznie nam tyle odpowiada, czy potrzebujemy na przykład, e, zabraliśmy dziesięć, to też dobrać dziesięć, albo dobrać pięć, albo dobrać trzy. To na tak naprawdę zależy od Was. Najlepiej właśnie przymierzać. Rękawiczkę się robi bardzo szybko, więc w razie czego można coś podpróć i zamienić. Tak naprawdę ma być wygodna, a nie denerwować się, że musimy zrobić jeszcze raz. Czyli słuchajcie tak, ja przerobię kilka rzędów dookoła i znowu Wam powiem, jak sobie policzyłam te rzędy, było, żeby było właśnie tak samo i pokażę Wam właśnie, jak jeszcze wykończyć tutaj na końcu. I ja już też skończyłam przerabiać górną część. Oczywiście Wy sobie zmierzcie i zobaczcie, czy chcecie, żeby Wam się tu kończyło, czy dalej, w zależności jak luźne chcecie mieć paluszki. Ja tutaj przerobiłam w ten sposób, że licząc od takiego rozwarcia, przerobiłam sobie po prostu osiem rzędów. I tak samo zrobiłam pierwszą, żebym właśnie wiedziała, że są równe. I oczywiście znowu zatrzymuję się tutaj mniej więcej właśnie w tym miejscu, gdzie był sznureczek, bo to jest właśnie taki wyznacznik tutaj mojego wzoru. <laughs> Nie mieści mi się w kamerce, ale chodzi o to mniej więcej, to nie jest ważne dokładnie w którym miejscu, ponieważ od tego momentu będę troszeczkę niwelować tą właśnie wysokość, ponieważ robimy dookoła, więc jakbyśmy tak zakończyli, to by był taki nierówny szew.
E, zrobimy sobie w ten sposób, że od tego momentu zrobię sobie narzut i również wbiję się to samo miejsce, ale będę już robiła zwykłymi oczkami ścisłymi. I takimi oczkami ścisłymi przerobię sobie właśnie cały taki rządek, czyli zaznaczę to oczko, żebym wiedziała, do którego momentu mam robić tymi oczkami ścisłymi. To jest właśnie w ten sposób, tak jak widzicie, czyli tutaj się robimy narzut, wbijamy i od razu przekładamy przez dwie. W poprzednim robiliśmy jeszcze raz narzut i przez trzy. Tutaj już tylko przez dwie. Narzut, przekładamy i od razu przez dwie. Czyli ja przerobię sobie tak dookoła i już sobie przerobiłam całe kółeczko. Jak widzicie, już jest coraz niżej. Następnie już sobie wypnę ten marker i przerobię dwa oczka zwykłe ścisłe w ten sposób, że już po prostu wbijam się tu i bez żadnego narzutu znowu przekładam w ten sposób. Dwa, mogę zrobić jeszcze jedno, trzy. Następnie już będziemy właśnie sobie tutaj zakańczać, czyli zostawiamy sobie pętelkę, wykładam szydełko i wbijam je tutaj, jak gdyby w następne oczko, które bym miała przerobić wzór, czyli też w tylną pęteleczkę i przełożę sobie tą pętelkę przez to. W ten sposób, trzeba sobie tu zacisnąć. Już mogę sobie odciąć moją włóczkę i przełożyć włóczkę przez moją pętelkę i mocno zacisnąć. W ten sposób będziemy tutaj chować właśnie tą włóczkę, niteczkę, która nam tutaj została. Trzeba je właśnie, można ją tutaj przepleść przez wzór, tak żeby się nie przebiło mniejszym szydełkiem. W ten sposób przekładam. Jeszcze raz sobie tutaj zaciągam. Kilka takich właśnie przełożeń, im dalej, tym lepiej, żeby nam się nie było widać właśnie tej włóczki, czyli kilka razy przepleść i odciąć. Dzięki temu mamy tutaj w miarę fajną, równą krawędź, której naprawdę nie będzie widać. I oczywiście tak samo trzeba sobie schować tutaj tą włóczkę z poprzedniego, również poprzeplatać tutaj przez wzór i również odciąć. I słuchajcie, w zasadzie nasza rękawiczka gotowa. Jesteśmy gotowi na zimne, chłodniejsze dni. Ja Wam bardzo dziękuję, że oglądaliście filmik. Pozdrawiam Was cieplutko i zapraszam na kolejne moje filmiki. Do zobaczenia.